Szczęść Boże, kochani, dziś już piąta niedziela Wielkiego Postu. Kolor szat liturgiczny fioletowy. Przypomnę, że fiolet to kolor zadumy, kolor pokuty, żałoby, umartwienia. A więc przyszłą niedzielę już niedziela palmowa. Tą przyszłą niedzielą rozpocznie się Wielki Tydzień. Dlatego czas już jest bliski do tych radosnych świąt zmartwychwstania Chrystusa. A Jezus mówi do nas przez swoje słowo, przez Ewangelię. Dziś, kochani, w Ewangelii usłyszymy o wskrzeszeniu Łazarza. Łazarz, jego siostry Marta i Maria mieszkali w Betanii, niedaleko Jerozolimy. Tam często Jezus ich odwiedzał, gdy miał chwilkę czasu, trochę wolnego. Lubił tam chodzić, odwiedzać ich, aby porozmawiać, aby odpocząć. To byli jego przyjaciele. I oto Chrystus dowiaduje się, że jego przyjaciel Łazarz nie żyje. I posłano po Chrystusa, aby przyszedł, aby może wskrzesił, aby coś zrobił. Tak liczyli na Niego. Bo przecież widzieli wielkie cuda i znaki, które On czynił, chodząc i nauczając. To On uzdrawiał, jak słyszeliśmy w minioną niedzielę, uzdrowił niewidomego, wiele innych cudów, wypędzał złe duchy, ale również wskrzeszał córeczkę Jaira, młodzieńca z Nain. A więc liczyli, może i tym razem Chrystus wskrzesi swojego przyjaciela. Posłuchajmy Ewangelii, jak to było. Kiedy Jezus już przyszedł, gdzie mieszkała Marta, Maria i Łazarz, Pan Jezus rzekł do Marty: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja wciąż wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. A Żydzi rzekli: oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł?
A Jezus ponownie, okazując wzruszenie głębokie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi, ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Kolejny znak, kolejny cud, kolejna łaska dla tych, którzy na to liczyli, jak słyszeliśmy w Ewangelii. Dlaczego ten, który takie rzeczy cuda czynił, nie mógł sprawić, że Łazarz by nie umarł? Ale mieli nadzieję, że wskrzesi i mieli rację. Wskrzesił. Wielki to znak, wielki cud. I dlatego słyszeliśmy, wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Musieli, kochani, zobaczyć na własne oczy. I my nieraz też musimy zobaczyć, musimy dotknąć, żeby uwierzyć. Ci Żydzi, którzy podążali za Jezusem aż do Betanii, żądni byli sensacji. Przeczuwali, że coś może się stać. I dlatego szli za Jezusem. I się nie zawiedli. Zobaczyli wielki cud wskrzeszenia i uwierzyli. I to jest najważniejsze. Nie jest ważne, jakimi sposobami uwierzyli. Jak to się stało, że uwierzyli. Tak czy inaczej, uwierzyli. I byli świadkami Chrystusa. Chrystus, można by powiedzieć, że specjalnie się ociąga. Gdyby przyszedł wcześniej, to Łazarz by w ogóle nie umarł. Uzdrowiłby go na pewno, ale nie byłby to taki wielki cud jak wskrzeszenie. Dlatego ociąga się, przychodzi później, kiedy już Łazarz jest pogrzebany i pyta się, gdzie położono, gdzieście go złożyli, w jakim grobie. Wskazują mu. Jak słyszymy w Ewangelii, Chrystus zapłakał.
I Żydzi mówili, jakże bardzo go miłował. Zapłakał nad grobem swojego przyjaciela Łazarza. Był Bogiem, ale był też i człowiekiem. Miał uczucia. Tu zapłakał. Za chwilę, kiedy się przeniesiemy myślami do Getsemani, gdzie Chrystus będzie się modlił przed swoją męką, tam będzie odczuwał trwogę, lęk, drżenie. Będzie się pocił potem, krwawym potem, będzie się bał. To jest ludzkie. I tu Jezus okazuje wielkie przywiązanie do Łazarza. Zapłakał. I mówi: odsuńcie kamień. Siostry Łazarza mówią: no ale już cuchnie, już tyle dni leży w grobie. To nie ma znaczenia. Wierzysz, Marto? Wierzę, Panie. To zróbcie to. I odsunęli kamień. I Chrystus zawołał: Łazarzu, wyjdź! I wyszedł. Ku zdumieniu wszystkich, ku radości wszystkich, szczególnie sióstr Marty i Marii. Możemy sobie tylko wyobrazić ich radość, jak rzuciły się na swojego brata, zaczęły go odwiązywać z tych bandaży. To już nasza wyobraźnia. Tak na pewno było. Ale kochani, to też jest nawiązanie do Ewangelii z tamtej niedzieli. Możemy to powiązać. Mówiliśmy sobie w zeszłą niedzielę o tym, że grzech powoduje, że ślepniemy. Przestajemy widzieć, oddalamy się od miłości Pana Boga. Ale czasami bywa i tak, że gdy nie korzystamy z sakramentu pokuty i pojednania, to wręcz nakładamy na siebie jakiś kamień, głaz, głaz grzechu, głaz zła i zamykamy się jakby w grobie, jak ten Łazarz, jak każde ciało złożone w grobie, pochowane, przytłoczone kamieniem. Iluż jest takich ludzi, którzy nie potrafią sobie pomóc, którzy nie chcą skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, nie chcą skorzystać z sakramentu miłosierdzia Bożego. I grzechy ich tak przytłaczają, jak ten kamień na grobie. Ale też jest z tego wyjście. Zauważcie, Pan Jezus przychodzi i mówi: odsuńcie kamień. I On swoją mocą, potęgą spowodował, że Łazarz wyszedł z grobu. Wskrzesił go. I nas też Chrystus może wskrzesić ze śmierci grzechu. Nie możemy mówić, że dla mnie już nie ma szans, dla mnie już za późno, już jestem takim grzesznikiem, taki zły, taki niedobry, że na pewno Pan Jezus nawet na mnie nie spojrzy. Dla mnie nie ma przebaczenia, nie ma zmiłowania.
Pan Jezus mówi: nie, choćbyś był jak w tym grobie, już przywalony kamieniem, ja ten kamień odsunę. Ja cię wydobędę z tego grobu grzechu na światło dzienne, na moją miłość. Wydobędę cię z tego grobu, grobu grzechu. Dlatego to jest wielka szansa i wielka nadzieja dla tych, którzy już może stracili nadzieję, a niepotrzebnie. Chrystus kocha każdego i kochał Łazarza, i kochał ludzi żyjących wtedy, którzy razem przy Nim byli. I kocha nas, żyjących w XXI wieku. I będzie kochał tych, którzy po nas będą. I każdego będzie chciał wyciągnąć z grobu grzechu, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Chrystus daje każdemu szansę. Chrystus pochyla się nad każdym. Więc, kochani siostry i bracia, ten kończący się powoli okres Wielkiego Postu starajmy się jeszcze wykorzystać. Nawet jeżeli przytłacza nas kamień, głaz grzechu, zawołaj do Chrystusa, wyciągnij rękę, a On spojrzy na ciebie i powie: wyjdź z grobu twego grzechu, ja ci te grzechy odpuszczam. Radośnie świętuj razem ze mną moje zmartwychwstanie, bo On pokonał śmierć, pokonał piekło, pokonał szatana i pokonał grzech. Więc nadzieję pokładajmy w Panu. Tak jak nadzieję miała Marta i Maria, siostry Łazarza, które mówiły: pewno przyjdzie, pewno wskrzesi. Miały tę nadzieję w sercu. Więc i my miejmy nadzieję i ufajmy Panu, bo kto ufa Chrystusowi, nigdy się nie zawiedzie. Siostry i bracia, życzę wam radosnej, błogosławionej niedzieli. Szczęść wam Boże.